Witam serdecznie, nazywam się Jarek Ostaszewski i będzie to wideo nagrane dla portalu domidrewno kropka p l. Zapraszam. Dzisiaj chciałem powiedzieć parę słów i pokazać bardzo małe urządzonko, bardzo mały przyrząd, który kiedyś ktoś mi polecił z znajomych i myślę, że jest to jedno z takich narzędzi, przyrządów, które po prostu trzeba mieć. Będzie to taki mały przyrząd, który nazywa się Depth Gauge, czyli przyrząd służący do pomiaru głębokości. Ten, który, który chciałbym pokazać, jest z firmy Trend. Oczywiście nie do dostania w polskim sklepie. Trzeba to niestety sobie ściągnąć najprościej z Anglii, bo, bo jest to produkowane przez firmę angielską. Malutkie, plastikowe, z jedną metalową, z jednym metalowym liniałem. I tutaj mamy jeszcze blokadę, która blokuje przesuwanie tego liniału. I to wszystko. Do czego to służy i jak tego użyć, zaraz pokażę. Powiedzmy, że chcemy, aby materiał był zbierany centymetr nad stołem. Blokujemy naszą przykładnicę na centymetrze. Ustawiamy nad frezem. Jak widzimy, mamy jeszcze dużo luzu. Zaczynam sobie wysuwać frez w górę i patrzymy po prostu, kiedy nożyk dotknie naszego przyrządu. I gotowe. Prawda, że proste? Idealnie centymetr nad, nad stołem. Ok. I druga czynność, czyli ustawienie wysunięcia, wysunięcia tego noża w stosunku do naszej przykładnicy. Powiedzmy, że tutaj zrobimy sobie wysunięcie na, na bardzo mały, na bardzo małą odległość, powiedzmy dokładnie pięć milimetrów. Ustawiamy sobie na naszej przykładnicy pięć milimetrów, blokujemy i gotowe. Kładziemy nasz przyrząd na stole, przepraszam, i przesuwamy przykładnicę Patrząc, aby nasze narzędzie się nie, nie, nie bujało, wtedy wiemy, że i blokujemy przykładnicę. Oczywiście frez powinien być ustawiony jak najbardziej w miejscu, gdzie najbardziej jest wysunięty w stosunku do stołu, czyli będzie prawdopodobnie prostopadle do przykładnicy. Próbujemy jeszcze raz. Widzimy, że w tym momencie jeszcze zabiera i zaczyna się bujać. No więc troszeczkę za daleko. Cofamy. Ponownie blokujemy przykładnicę. I mamy idealnie frez wysunięty o pięć milimetrów. To by było wszystko w dzisiejszym odcinku. Nie zapomnijcie, rzecz godna uwagi, Depth Gauge firmy Trend. Oczywiście nasza rekomendacja, czyli portalu domidrewno kropka p l. Do zobaczenia.